Dzień dobry, witamy w naszym mieście Świnoujście koleżanki z grupy Onkomarszu, a Fundacji Onkorejsu, które goszczą u nas już ósmy rok i idą trasą Kołobrzeg Świnoujście. Bardzo serdecznie chcemy ich przywitać i ugościć w naszym pięknym mieście. Może coś nam powiedzą. Grupa trasa numer 1, a wychodzi grup 38, jak dobrze orientuję się. Dobrze, to teraz poproszę coś, żebyście się przedstawiły, powiedziały, skąd jesteście. Proszę po kolei.
Dzień dobry, witam z tej strony Basia, ja pochodzę z Rudy Śląskiej. Mój to jest pierwsza trasa.
Dzień dobry, Beata z Mogilna, idę trzeci raz.
Witam, Małgosia ze Żmigrodu z Dolnego Śląska, drugi raz.
Dzień dobry, Danuta Cymerman, Wrocław, pierwszy raz idę.
Dzień dobry, Edyta ze Świdnicy z Dolnego Śląska, idę piąty raz.
Dzień dobry, Agata z Opola, idę pierwszy raz trasą.
Dzień dobry, Aldona Fredyk, jestem z Mogilna, podążam granicami Polski z Onkorejsem po raz siódmy.
Dzień dobry, mam na imię Ewa, jestem z Sobótki i jestem z dziewczynkami drugi raz.
Dzień dobry, Agnieszka Sycowa, województwo dolnośląskie, maszeruję trzeci raz.
Dzień dobry, Asia Chmielińska, jestem z Rotmanki, wędruję piąty raz.
Jeszcze poproszę koleżankę Aldonkę, bo ona jest taką przedstawicielką tej grupy. Powie, z jakim celem i co promują tutaj u nas w mieście.
Idziemy granicami Polski i pokazujemy, że choroba nowotworowa nie przekreśla aktywności codziennej, że najważniejsze są marzenia, trzeba je spełniać i pokazujemy, że badania profilaktyczne są bardzo ważne, czy to samodzielnie trzeba się badać, czy ogólnodostępne typu mamografia, USG, że jesteśmy dzięki temu zdrowe i możemy tutaj z Wami być.
Silne i zdrowe i bardzo serdecznie Was witamy, zapraszamy na dalszą atrakcję, którą promujemy z koleżanką Olą, Marylką już któryś raz z kolei, a potem zobaczymy dalej. Stąd dalej idziemy do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, gdzie mają dziewczyny zapewniony nocleg. Następnie jest zaproponowany obiad ufundowany przez terminal promowy Świnoujście, prezesem pani Agnieszka Stój. Następnie są też takie niespodzianki jak przejazd przez nasze miasto kolejką, zwiedzanie z hotelu Radisson, no i smaczne lody na promenadzie. I to wszystko atrakcje, które sponsorują nam nasi mieszkańcy i chcą serdecznie ugościć panie, żeby tutaj pojechały z dobrym wrażeniem. Dziękuję bardzo.